Witam. Z tej strony pan Robert, a dzisiaj przyjrzymy się dwóm kandydatom na prezydenta. Są to dosyć nietypowi kandydaci, gdyż są oni z tej samej partii. Mowa oczywiście o Grzegorzu Braunie i Sławomirze Mentzenie. Zaczynajmy. Kandydatura Mentzena od początku była lekko zamieszana, albowiem kandydat na prezydenta Konfederacji miał być początkowo wyłoniony w prawyborach. Konfederacja stworzyła obszerną narrację o swoich prawyborach, w których startowali Krzysztof Bosak oraz Sławomir Mentzen.
Zdecydują o tym wyborcy Konfederacji w prawyborach. Po wyborach do Parlamentu Europejskiego planujemy przeprowadzić prawybory Konfederacji. Jeżeli te prawybory dadzą mi nominację, to będę się starał w wyborach prezydenckich.
Jednakże postanowili pójść śladami Jacka Sasina i przeprowadzili wybory, które ostatecznie się nie odbyły.
Mogę, pani redaktor, natomiast po analizie sytuacji podjąłem decyzję, że jeżeli będziemy musieli rywalizować o wejście do drugiej tury, będzie wielu kandydatów prawicowych, to w ramach Rady Liderów będę namawiał do poparcia Sławomira Mentzena.
I tak, dwudziestego sierpnia Rada Liderów Konfederacji oficjalnie ogłosiła, że kandydatem owej partii będzie Sławomir Mentzen. Na tą zaskakującą decyzję ostro zareagował Grzegorz Braun. Konfederacja niczego nie wybrała. Takiej uchwały nigdy nie było, bo też nikt nie składał podobnego wniosku. Wszelkie spekulacje mają charakter partykularnych enuncjacji. Wtedy jednak nikt nie przypuszczał tego, co ma się wydarzyć parę miesięcy później. Mentzen radzi sobie dobrze w kampanii. Gdy nagrywam ten film, Mentzen odwiedził ponad sto miejscowości, a oficjalna kampania ledwo się zaczęła. Na ten moment Mentzen zajmuje trzecie miejsce w sondażach z wynikiem około dziesięć procent. A w ostatnim sondażu uzyskał aż piętnaście procent. Jest to wynik dobry w porównaniu z sześcioma procentami Bosaka w dwa tysiące dwudziestym roku. Co ciekawe, Mentzen stwierdził, że nie jest on prezydencki, a także szanse na wygranie tych wyborów są małe.
Krzysztof Bosak doskonale rozumie, że szansa na wygranie wyborów prezydenckich w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jest niższa niż w roku dwa tysiące, co nie znaczy, że zerowa, ale niższa niż w roku dwa tysiące trzydziestym lub trzydziestym piątym.
Mhm.
Krzysztof Bosak, jak każdy wytrawny polityk, myśli długoterminowo, planuje na wiele lat w przód.
Czyli myśli pan tak, chce być prezydentem, myśli sobie Bosak, dlatego wystartuje za pięć lat, a na razie niech, się, niech Sławek sobie przegra, tak?
Może nie tyle przegra, co powalczy.
Sławomir Mentzen jest postacią wyrazistą, jednakże nie znamy jego poglądów na temat polexitu.
Gdyby dzisiaj było referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej, takie samo referendum było w Wielkiej Brytanii, to ma pan dwie, dwa warianty. Albo głosuje pan tak, albo nie.
Unia Europejska jako Unia, która zapewnia swobodę poruszania się, przepływu kapitału, usług, osób, jest świetnym rozwiązaniem, które bardzo wspieram.
Referendum jest dzisiaj i jest, ma pan kartkę do...
Dzisiaj nie ma żadnego referendum.
Ale ja panu zadaję pytanie, co by pan zrobił, bo pan, państwa partia może zgłosić taką propozycję. Dzisiaj, gdyby było referendum, jest konkretne pytanie. Głosuje pan za tą Unią, która jest niedoskonała, czy pan z niej wychodzi?
Wszystko zależy, co się dalej będzie działo z tą Unią. Nie chcę Unii Europejskiej, która...
<laughs> Ale referendum jest dzisiaj, proszę pana.
Ale dzisiaj nie ma żadnego referendum.
Ale ja panu zadaję pytanie.
Pan nie odpowiedział na moje pytanie.
Ja, ale ja panu zadaję pytanie konkretne. Ja, panie, czy pan nie odpowiada na to pytanie?
Aczkolwiek znamy jego poglądy, jeśli chodzi o bicie dzieci.
Wywiadzie dla W P z marca powiedział pan, że z badań wynika, że dzieci, które dostają klapsy, mają mniej problemów niż te, które w ogóle nie są karane. Jakie to są badania?
Nie pamiętam. Czytałem je już jakiś czas temu, nie mam w głowie wszystkich badań. Jest zupełnie oczywiste, jeżeli dziecko w żaden sposób nie jest wychowywane i robi co chce, to najprawdopodobniej nie zostanie, nie wyrośnie zbyt dobrze.
Wiemy także, że Mentzen jest zwolennikiem monarchii oraz dyktatury.
Ale co pan sądzi o różnych postulatach jakiegoś monarchii, jakiejś monarchii w sensie jedynowładztwa? Mówię tutaj oczywiście o dyktaturze.
Bardzo, bardzo ciężkie pytanie. Historia dwudziestego wieku na przykład pokazała, że dyktatury nie muszą być wcale takie złe. A kto powiedział, że demokracja jest dobra?
Właśnie, jaki system byłby lepszy?
Może jakaś dyktatura.
A może monarchia konstytucyjna?
Albo monarchia na przykład.
Są to ciekawe poglądy, o których mało kto wie. Nie zapominajmy też o Konfederacji Gietrzwałdzkiej. To dokument, który zakłada zrobienie z Polski państwa wyznaniowego. Już na wstępie mówi on o tym, że władzę w Polsce ma sprawować Jezus Chrystus. Wyrażamy szczerą wolę poddania naszego życia prywatnego i publicznego panowaniu Chrystusa Króla Polski oraz opiece Jego Najświętszej Matki, Królowej Korony Polskiej. Co stwierdzamy, mając świadomość nie tylko duchowo-religijnych, ale i prawno-politycznych implikacji aktu poddaństwa narodu polskiego Królowi Jezusowi Chrystusowi. Pod dokumentem podpisali się między innymi Grzegorz Braun i Sławomir Mentzen. Kampania prezydencka Mentzena przebiegała dość spokojnie. Do czasu. jedenastego stycznia były europoseł Konfederacji stwierdził, że Grzegorz Braun wystartuje w wyborach prezydenckich. W Konfederacji zawrzało. Większość polityków próbowało dementować rzekomo nieprawdziwe informacje.
Ma pan gwarancję, że Grzegorz Braun nie wystartuje w tych wyborach prezydenckich? Bo słychać w Warszawie takie plotki, zwłaszcza w kręgach prawicy tej narodowej, tej związanej z koroną Konfederacji, Konfederacją Korony Polskiej Grzegorza Brauna, że być może taka decyzja zapadnie.
Byłbym tym bardzo zdziwiony. Konfederacja już wystawiła swojego kandydata i ciężko uwierzyć, żeby Grzegorz Braun chciał rozbić Konfederację i zakończyć ten polityczny projekt.
Ale nie...
A jeśli Grzegorz Braun się zdecyduje na start?
Myślę, że to jest scenariusz science fiction, że nic takiego się nie wydarzy. Byłoby bardzo dziwne, gdyby jedna partia wystawiała więcej niż jednego kandydata. Takie rzeczy się w poważnych partiach nie dzieją, a my jesteśmy poważną partią.
szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego rok.
Będę kandydował w tych wyborach z Bożą i ludzką pomocą. Myślę, że to jest Dobry projekt.
Po tej decyzji Braun został usunięty z Konfederacji. Wywiązał się także spór między Braunem a Bosakiem. Film o tym wrzuciłem niedawno na kanał. W dodatku parę dni później swój start ogłosił Krzysztof Stanowski. Pojawiły się nagłówki, jakoby Grzegorz Braun i Krzysztof Stanowski całkowicie zatopią kampanię Mentzena. Jednak w sondażach Braun ma niecałe dwa procent. I mniej więcej tyle odebrał Mentzenowi. Nie zmienia to faktu, że start Grzegorza Brauna odbił się naprawdę głośnym echem. A echo nie zamilkło, ponieważ około tydzień później Braun zakłócił chwilę ciszy w Europarlamencie. Filmik o tym jest zresztą na kanale. Na chwilę obecną uważam, że Mentzen zdobędzie około dwunastu procent. Natomiast wynik Brauna może się wahać w granicach półtora do dwóch procent. Są to jednak tylko moje przypuszczenia, w dodatku do czasu wyborów dużo może się zmienić. I to byłoby na tyle.